Budujmy silną, świadomą Polskę w Unii Europejskiej, budujmy powagę Polski u nas jako wspólnoty narodowej, budujmy Polskę jako największego lidera relacji transatlantyckich na świecie. Bądźmy sobą, mamy tysiąc lat dziedzictwa, a te takie P R-owe zagrywki na podstoliku w Monachium niech pan Rafał Trzaskowski zostawi sobie, Radosławowi.
Tak, bardzo Państwu dziękujemy za udział w konferencji prasowej i za to liczne przybycie tutaj w to niedzielne południe. Dziękujemy Państwu.
Jeszcze dwa słowa do Państwa powiem. Naprawdę dajecie mi Państwo wielką energię. Dziękuję Wam za to. Długi dzień przede mną, drodzy Państwo, ale tutaj to spotkanie daje wielką nadzieję, wielką radość na to, że wspólnie osiemnastego maja wygramy, a Polska będzie silna, ambitna i normalna.